Święta to czas szczególny. Spędzamy je w gronie najbliższej rodziny i przyjaciół. Troszczymy się o to, aby nikt bliski naszemu sercu nie pozostał sam w tym magicznym czasie, jakim jest Boże Narodzenie. Właśnie to, troska o innych, stała się głównym powodem zorganizowania kolejnego już opłatka maltańskiego.
Zakon Maltański jest to organizacja, która obchodziła rok temu dziewięćsetlecie swojego założenia. Jest to organizacja niezależna od wiedzy, od władzy kościelnej i od władzy cywilnej. Czyli to jest taki twór, który ma właściwie własną państwowość i zajmuje się od dziewięciuset lat jednym, pod, właściwie jego całą działalność można podsumować wyz-, z pewnym wyzwaniem, które, które słow, takim zestawem słów, które opisują jego działalność: pomoc ubogim, obrona wiary i pomoc ubogim. dziewięćset lat członkami zakonu są ludzie możni tego świata. No to jest tak w cudzysłowie powiedziane. Choć dzisiejszym językiem powiedziałbym przedsiębiorcy, biznesmeni, właściciele, ludzie, którzy zarządzają. I teraz ci ludzie w ramach tego zakonu maltańskiego chcą, że tak powiem, publicznie mówię, odreagować swoje, swoją, swoje stanowisko w ten sposób, że chcą przejść jakby na tą chwilę na drugą stronę i wesprzeć potrzebujących, wesprzeć ubogich.
To już drugi raz w Tarnowie odbywa się opłatek maltański. Jest on współorganizowany z Zakonem Maltańczyków. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej podjął to wyzwanie w zeszłym roku, ponieważ zaistniała taka potrzeba. Zainteresowanie naszych mieszkańców miasta Tarnowa było duże. W związku z powyższym postanowiliśmy kultywować tą tradycję.
W czasach, kiedy następuje jakby budowa nowego społeczeństwa po tym przejściu z komunizmu w system rynkowy, zauważamy jako zakon, że są koszty społeczne tego przejścia. I to było nieuniknione i chcemy pokazać nowym biznesmenom tego kraju, że nie tylko podatki załatwiają ich uczestnictwo w społeczeństwie, ale także osobiste zaangażowanie w pomoc.
Ten opłatek maltański skierowany jest głównie do osób starszych, niepełnosprawnych, matek samotnych z dziećmi. Głównie te rodziny zostały pozostawione same, osoby powyjeżdżały za granicę bądź są całkowicie samotne. Myślę sobie, że jest to bardzo ważny dzień dla tych osób. Te osoby bardzo często spotkają się tutaj jeden, jedyny raz, nie będą mogły uczestniczyć w wieczerzy wigilijnej w domu, więc jest to bardzo ważne, aby być z nimi, aby wspólnie przeżyć ten świąteczny okres.
Dając z jednej strony symboliczny, symboliczne wsparcie finansowe, tu w czasie tego opłatka jest to torba, która Ceni się tam w odpowiednio w okolicach stu złotych, prawda? Natomiast dużo ważniejszym aspektem jest obudzenie wśród, wśród tych sponsorów tej, tej czułości, tej, tej receptywności na to, że takie opłatki powinny się częściej zdarzać, może bez takiej pompy i bez świąt Bożego Narodzenia, ale, ale na co dzień.
Na nadchodzący rok przede wszystkim zdrowych, spokojnych, radosnych świąt dla wszystkich, nie tylko tutaj zgromadzonych naszych mieszkańców, ale dla całego miasta Tarnowa. Szczęśliwego nowego roku, tak aby był lepszy, a na końcu bardzo wielkie życzenia i podziękowania kieruję w stronę darczyńców naszych, ponieważ to właśnie tutaj, w Cristal Parku odbywa się opłatek. Głównym sponsorem jest pan prezes Kisała, który jest ofiarodawcą. Włączyli się również sponsorzy jak Czakram, Niezłe Ciacho, Wialam, myślę sobie, Biedronka. Myślę sobie, że co roku coraz więcej dobrych ludzi przybywa. To dobro pewno będzie wracać podwojone do nich.
Świątecznej i rodzinnej atmosfery nie udałoby się stworzyć bez wsparcia zarządu hotelu Cristal Park.
To jest bardzo cenna inicjatywa. Tak naprawdę no, wielowiekowa organizacja za pośrednictwem Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej zwróciła się do nas z takim zapytaniem, czy moglibyśmy wspomóc organizację tego typu spotkania opłatkowego, więc znalezienie się w zacnym gronie no, kilkunastu organizatorów w skali całego kraju z tak wspaniałą organizacją, to traktujemy jako wyróżnienie.
Goście zapewniali, że podczas wieczoru panowała rodzinna atmosfera. Opłatek to dla nich namiastka świąt.
Jest bardzo sympatycznie, rodzinnie. Co więcej powiedzieć?
Czy ta Wigilia...
Taka atmosfera świąteczna, tak.
No właśnie, czy ona jest na przykład namiastką jakiejś Wigilii?
No, taką małą namiastką Wigilii, tak, spotkanie się z, w gronie znajomych.
Bardzo fajne spotkanie, bardzo dobrze mi tutaj jest ze wszystkimi, razem z wami wszystkimi. Cieszę się, że tu jestem. Cieszę się, że, że mogę Wigilię spędzić, z kimś Wigilię spędzić. Cieszę się, jestem bardzo zadowolony.
Mhm. A jak atmosfera? Jak pan ocenia atmosferę tutaj panującą?
Bardzo, bardzo, bardzo dobra.
Mhm. Taka rodzinna.
Taka rodzinna.
Mhm.
Że mogę spędzić z kimś Wigilię, że mam to szczęście tu w tym, w tym hotelu, w tej restauracji, choć raz w życiu Wigilię spędzić.
Jest bardzo rodzinnie, wszyscy są dla siebie uprzejmi, atmosfera jest bardzo dobra, um, ładnie zorganizowane. <clears throat> Bardzo się cieszę, że mogłam po prostu, że jestem tutaj.
Podziękować tym wszystkim ofiarodawcom chciałam w ten sposób, którzy przyczynili się do tego, że możemy tu dzisiaj ten miły wieczór spędzić. Wszystkiego najlepszego na święta i na Nowy Rok życzę Państwu i wszystkim wokół siebie.
Jest bardzo miło, sympatycznie i jest takie, taka atmosfera świąt. Miło ze strony organizatorów i w ogóle, że coś takiego stworzyli, żeby też zrobiło się miło na przykład innym osobom.
Najmłodsi uczestnicy spotkania oczekiwali tajemniczego gościa.
Czekam na... Czekam na świętego Mikołaja.
A przyjdzie dzisiaj do ciebie?
Tak.
Czy wyśle pomocnika?
I, i, i sam przyjdzie.
Jest fajnie. Podoba mi się strasznie.
A Mikołaj już był?
Nie.
Nie było Mikołaja?
Nie.
A przyjdzie?
No, nie wiem.
Co byś chciał od Mikołaja? Wymarzony prezent od Mikołaja.
Mm, to najbardziej chciałbym tableta.
Tableta? Na co ci tablet?
No, mi się nudzi w domu.
Nudzi ci się w domu? A na przykład książki byś nie chciał?
No, robię zadania, ale mi się nudzi potem.
A do ciebie już Mikołaj przyszedł?
I mi, mi, mi przyjdzie.
A co przyniesie ci Mikołaj?
Czekolady.